Deczko na linii, no i mandacik sześćdziesiąt euro. I kupiliśmy sobie przepłynięcie statkiem. O, ser. dwa euro. Dziś wybieramy się do miasta Krk, czyli stolicy wyspy.
Nie, Szymek, nie, nie, nie bierz Szymkowi plecaka. Nie trzeba.
Może tam uda nam się załatwić jakiś rejs statkiem, popływać po Adriatyku, zobaczymy, jakie będą opcje.
To sobie weź, no. I wrzuć sobie Rokiego, no.
Patrzyliśmy coś przez internet, ale wolimy tam na miejscu.
Proszę. I tyle.
Będziemy wiedzieć e, koszt i co tam będzie.
Chase'a jest tam w szafce, tam w tym pudełeczku twoim.
E, ogólnie jakie można, no jak długo i gdzie to się płynie, co można zobaczyć.
Tam jest Chase.
A teraz się zbieramy, spakowani. Bartek ma plecak. Nie, Szymek? Zamykamy. Zamykamy apartament i idziemy.
Proszę zasłonić się.
O, takie żaluzje wszędzie. W oknach.
Fajne, bardzo fajne.
No, to jest fajne. Zasłoni, nie widać. Na szczelnie.
Może nie będzie padać. Ale czy?
No to ruszamy, chłopcy, otwierać bramkę. No, Bartek otworzy resztę. Uważajcie na ulicy. Dobra, idźcie, bo nic nie jedzie.
Dziękuję.
Przyjechaliśmy na bezpłatny parking w Krku. Miejsc tak na dwadzieścia, faktycznie pięć samochodów, tak jak w opiniach na Google. Nam się udało znaleźć miejsce. Ale to tu sobie ktoś stanął tak deczko na linii, no i mandacik sześćdziesiąt euro. Ma na szybie, więc trzeba uważać. No i idziemy w stronę Starego Miasta i portu, nie? Bo tam jest port.
No tak, chyba tak. Chyba tak.
Dobra, to idziemy. Tu idziemy. Eee, zobaczymy. Co się nam uda zobaczyć. Nie, Bartuś? Kościół Świętego Franciszka. Gotycki kościół z trzynastego wieku.
Obstawiam, że będzie zamknięty. No, zobacz. Mewa, a co powiedziałam sobie?
Spróbujemy zajrzeć do kościółka. Ciekawe, czy otwarty. Drzwi są zamknięte, ale może wystarczy tylko klamkę nacisnąć.
Teoretycznie kościół powinien być otwarty, ale
Nie, zamknięty.
zamknięty. A tu z tyłu? Czy jest coś otwarte?
A to taka zakrystia jakby chyba bardziej.
Chyba tak.
Chociaż...
Kaplica bardziej.
Kto ma gdzieś Szymusia, co?
I wychodzimy z kościółka
I...
To mówi cały czas. Bardzo jest ładnie jeździ tatuś.
i idziemy dalej.
Cały czas, a ja gdzie?
Jezus, to pies.
Tu jakiś hostel.
No, to też takie uliczki.
Mam takie wąskie. Chodź, Bartuś.
Noga cię boli? Co? To daj łapkę.
Ej ty.
Kłamco mały. Co?
O, o. Widzisz, Bartuś? Musisz iść na nóżkach. Chodź. Tu jakaś uliczka ze sklepikami, winami. Nawet Pokemony są. Jakieś knajpki.
Bartuś, cię nie bolą nóżki. Chodź, chodź.
Idziemy.
Chodź.
Jakiś kościółek. To, to jest kościół, tylko ten mm, zamek, nie? Tam się, tam się da wejść?
Katedrala.
Jest płatne wejście, czy nie?
Ja obstawiam,
A nie, to jest tylko jakaś wystawa. To chodźmy tu niżej, już przejdziemy przez bramę. Uwaga, stopień.
Frankopan, to jest Sławek ten. Frankopan Castle.
Zamek Frankopanów.
Schodzisz? Idziesz? Możesz tu sobie...
Ale zabawa. I przechodzimy tutaj za zamek.
O, widzisz, tu jest to kamino. Aha, to jest ten ładny park taki. O, chodźmy tu do środka.
I wchodzimy na dziedziniec zamku.
O, tu jest są. Pomalutku, Bartuś.
I tu mamy zejście nad morze. Takie ładne, o, tu się pewnie w nocy świeci.
Chodź, Mulko. Chodź, miś.
Są lampeczki, takie girlandy.
Uwaga, bo to może być bardzo ślisko. Hopsa.
O, i tu jest port, marina jakaś. I teraz idziemy pomału do portu. Zobaczyć, czy są jakieś rejsy. Chociaż troszkę kropi. Ale w sumie będzie przygoda, nie Szymek? Jak popłyniemy statkiem i wychodzimy do portu przez taką bramę.
No tu są.
No ptaszek się kąpie.
I tu po lewej chyba są wycieczki. Obejrzymy, zobaczymy. I kupiliśmy sobie przepłynięcie statkiem. Zapłaciliśmy za wszystko sto pięć euro w sumie. Dzisiaj daliśmy dwadzieścia. Takiej zaliczki zadatku, a jutro dopłacamy osiemdziesiąt na miejscu. I musimy być dziewiąta trzydzieści tutaj rano przy porcie i wypływamy na cztery godziny. A dzisiaj nie płyniemy, bo jest, no pogoda jest jaka jest, więc to trochę nie ma sensu. Idziemy się przejść. Zobaczymy, co dalej będziemy robić.
Spacerujemy sobie po... No to po takiej promenadzie na Krku. Kupiliśmy na jutro bilety, tak? Na rejs. Jutro ma być ładniejsza pogoda. No a dzisiaj tak sobie będziemy zwiedzać.
Tak wygląda promenada i marina w Krku. Czy to jest port?
Jak ci się Szymek podoba? Fajnie, nie?
No.
Chodź tu.
Szkoda, że pogoda jest nie jakaś świetna, ale i tak jest. Fajnie. Można poglądać łódki. Jaką byś chciał, Szymek, łódkę? Taką małą? To mi się podobają te dwie. Ta i ta.
Ale to będą wyższe niż ta mała, ta mała jest szybsza.
Myślisz, że szybsza jest ta mała?
No.
Nie wiem.
Bo to jest motor.
To zależy, jaki ma silnik.
Ale ona ma takie jak motorówka, więc.
Aha, jak motorówka.
No.
Takie przyspieszenie.
O, tak.
Pomalutku, pomalutku.
Ma trzy.
I dotarliśmy na plażę w Krku.
Tu przechodzimy przez...
Z tymi zjeżdżalniami.
Tu przechodzimy przez pasy.
Widzicie, takim niebieskim pasem wydzielonym. Przechodzimy i idziemy tam zobaczyć?
Chodźmy tu pierwsze.
Czy tu?
Dobra, to chodźmy tam pierwsze.
Jakieś ciekawe drzewka.
A widzisz, Szymek, tu już bardziej jest na otwarte morze.
O, to już bardziej widać.
Widzisz, tam już bardziej nie widać drugiego lądu. O.
Idziemy po murku pod latarnię.
Uuu, miękkie.
No, tam się leży i się opala. No, widzisz, te są na wynajem, nie? Bierzesz łódkę i...
Fajne łódki, Szymek, nie?
No, najlepszy ten jest skuterek.
Skuter wodny, podoba ci się?
Taki nowoczesny.
To jest, wiesz, fajnie o sześć osób, nie? Bierzesz sobie y, winko, o patrz, jeszcze sup.
Tak, najlepiej tak, nie?
Mama, pokażę ci tego fajnego skuterka.
Znaczy to mogło być prywatne też, nie? Nie tylko do wynajęcia.
Mama, pokażę ci tego fajnego.
Ale w takim nie ma łazienki. To znaczy W C.
Chyba nie, nie wiem.
Mama, patrz, patrz jaki to jest skuter.
O, skuter, który się podoba Szymkowi. Fajny, nie?
No.
No, dzisiaj, dzisiaj na kompanię to tak
I teraz idziemy siąść na plaży. Ludzie się niby kąpią, ale jest wiatr. Więc zobaczymy, czy się skusimy na zamoczenie w wodzie dzisiaj, czy nie. Ale idziemy na plażę, siądziemy, odpoczniemy. A jutro rejs.
wszystkie place na Krk, na Chorwacji. Na, na wyspie Krk obcho- o, o.
No, na wyspie Krk obejdziemy i zobaczymy.
Zwiedzimy. To daj tu.
I taki plac zabaw.
No. Super. Okej.
Miasto Krk, jedno z najstarszych miast w całej Chorwacji. Położone na wyspie o tej samej nazwie, przyciąga turystów swoim niezwykłym klimatem i pięknem Adriatyku. Wąskie uliczki miasta prowadzą przez starówkę pełną historii. Tutaj odkryjesz mury obronne z czasów rzymskich, majestatyczną katedrę Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny oraz imponującą twierdzę rodu Frankopanów, którzy przez wieki rządzili wyspą. Krk to również doskonałe miejsce na wakacyjny wypoczynek. Krystalicznie czysta woda, urokliwe plaże, zatoczki ukryte między skałami – to wszystko tworzy idealne warunki do kąpieli i nurkowania. Znajdziesz tu także świetną kuchnię. Lokalne restauracje serwują świeże owoce morza, aromatyczną oliwę oraz słynne wino z wyspy – żlachtinę. To miejsce, które pozwala naprawdę odpocząć. Spokojne wieczory, piękne zachody słońca nad portem i przyjazna atmosfera małego miasteczka sprawiają, że łatwo zakochać się w Krk. Jeśli szukasz połączenia historii, natury i relaksu, Krk będzie idealnym wyborem.
I wyszliśmy z powrotem tu do wyjścia na nasz parking.
Zrobiliśmy kółeczko.
Tak, zrobiliśmy kółeczko. Wracamy na parking do samochodu i zobaczymy. Wróciliśmy na parking. Jak widać, już jest pełniutki. Gdzie mogli, to postawali. Zaraz zobaczymy, czy mamy coś za wycieraczką. Chyba nie. Tu tylko ten jeden ma, ale tu reszta też tak postawiała.
Ja nie wiem, czy my wyjedziemy.
Zobaczymy. Będziemy próbować. Hmm.
I, I jesteśmy na stacji Adria. Tak? Adria Petrol?
Bo tak.
Ile?
Euro pięćdziesiąt cztery za litr. I jesteśmy pod Plodine. Idziemy zrobić zakupy. Kowaliśmy tak fartem trochę.
No i sobie no, no kupimy ten serek, tak?
Bo jak widać, wszyscy czekają na miejsce parkingowe, a nam się udało. I idziemy. Tu chyba jest wyjście. O, tu jest jakaś knajpka. A czekamy na parking. I mamy.
Pa.
O, ser.
Chciałbym loda coś zjeść.
dwa euro.
W domu są. W domu są lody.
Sól. Przyprawy.
Wafelki. Raffaello. sześć czterdzieści dziewięć.
No to jest?
Jajo.
Makarony.
Jajo.
Jajo.
Euro pięćdziesiąt.
Tutaj są.
Euro osiemdziesiąt. Makarony mamy, nie? Herbaty. Bo tu jest taka na przykład rumiankowa chyba.
To rumiankowa tam jest.
No tu jeszcze taka indyjska. Jest chyba normalna, dwa czterdzieści dziewięć euro. A ta?
To weźmy sobie owocową. A to jest jakaś, no saszetki.
No to ta kosztuje też dwa dwadzieścia dziewięć. No to weźmy. Milka. Co, Bartuś? Jesteś w sklepie?
Były. No, odłóż.
O, Kinder Chocolate.
Odłóż.
Raffaello. Małe, większe.
Tu.
Chleb po euro dwadzieścia dziewięć.
Bułeczki.
I zrobiliśmy zakupy. czterdzieści dziewięć euro. Chyba taniej jak w Lidlu. Plodine.
Bartuś, to cię boli?
Plecy cię bolą?
Plecy cię bolą. I nie dasz rady iść na nóżkach?
Oj, biedactwo. Bartuś, tu popatrz. Jak to z tobą? Bolą plecy, ty. Pleciku małe.
Chłopaki dostali naleśniki
Kotek, super. Am.
Kotka,
Am.
z nutellą
kotka, jaku, akuki.
od pani, od której tutaj wynajmujemy apartamenty.
No była pełna.
To było pełne, no ale
Nie zdążyłeś.
upędzlowali. Dobry, Szymek?
Mama, ama, ama. Nie ma lepszych.
Nie ma lepszych.
To uczyła, e, tylko, e, tylko kaj, bo uczyła nogi.
Roki też był?
Nie. Kaj uczyła nogi.
Aha.
Ale matal.
I jaki tam jeszcze piesek jest?
Um, matal.
Marszal, tak?
Też.
A y, jak mówi, Chase się tym zajmie, tak?
Szejtanie. E, matal.
A Rocky jak mówi?
No to jest.
Mhm, a to kto to jest?
To roki czerwone. Tam się
Jak on mówi? Zielony?
to zielony.
Zielony znaczy?
Jest. Jest.
Aha. Były naleśniki tam, tak?
Ale tu nie ma.
Kto zjadł?
Szymon. Szymon.
Szymon zjadł wszystko?
Tak.
A Bartuś też zjadł?
Tak. Nie.
Dobry było?
Ale tam tylko i poleciała sil, sil.
O, tutaj będzie bardzo trudno.
Tak.
Kto tak poleciał?
A nie, lewa.
Mewa?
Lewa.
Aha.
Ale, ale by sobie chciałam, ale bo to tak jak.
Widziałeś mewę dzisiaj, tak? Dobrze, napij się herbatki.
Ja to mam tak.
Dobra herbatka?
Ale myślałam, że ja poje pośpiech.
Dobra herbatka?
Ale poleciałam tylko statek.
Statek?
E, nie, nie jeden tak leciała. I, i helikopter, ale poleciała.
Mhm.